Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z ogromnym katarem i w ogóle z zatkanymi zatokami. Natomiast zapraszam Was na reading vloga, w którym opowiem Wam o książce, którą już czytałam, o której na pewno tutaj słyszeliście. E, czyli jest to wznowienie mojej jednej z najukochańszych książek, Kozła Ofiarnego Daphne du Maurier. To jest oczywiście autorka, którą e, prawdopodobnie możecie kojarzyć z Rebeki, e, która swego czasu po prostu... Um, ona była popularna jakieś tam dziesięć lat temu, um, natomiast no później troszkę się o niej zapomniało e, i prawdopodobnie w związku z filmem, który miał premierę dwa lata temu, wróciło to takie zainteresowanie czytelników e, właśnie tą autorką. I doczekaliśmy się przepięknego wydania właśnie w kolekcji butyko-, w serii butikowej e, Rebeki. Później dostaliśmy moją kuzynkę Rachelę, e, Oberży na Pustkowiu i wreszcie doczekany, wyczekiwany przeze mnie od półtorej roku, e, czy półtora roku Kozioł ofiarny. Tu mam ten egzemplarz, który ja czytałam. E, czytałam go, tak jak mówię, w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc trochę już czasu minęło, natomiast to jest taka powieść, która w mojej pamięci bardzo dobrze się zachowała. E, to jest w ogóle książka, którą em, możecie też kojarzyć pod bardzo starym tytułem em, Sobowtór. On taki, taki też kiedyś był. E, I właśnie dzisiaj tym vlogiem chciałabym przypomnieć Wam o tej powieści, e, no bo jednak jest to jedna z moich e, takich najbliższych memu sercu e, książek, które bardzo mocno mi się podobały, gdzieś tam mocno mnie, e, w moje serce czytelnicze em, usatysfakcjonowały. E, ale jak wiecie, oczywiście Rebekę też całym sercem uwielbiam. Zapraszam Was do dalszego oglądania. O, teraz zobaczyłam, że tu jest motyl w ogóle. Jak będziecie mieli tą książkę, bo tego na pewno nie zobaczycie tutaj, ale jak będziecie mieli tą książkę gdzieś w księgarni czy coś, to sobie zobaczcie. Bardzo ładna w ogóle jest. Zapraszam Was na dalszą część vloga.
Ten vlog nie wygląda tak, jak planowałam, natomiast jak widzicie, mam tutaj pokaźną ilość książek na wyprzedaż i w trakcie pakowania będę sobie słuchała Kozła ofiarnego, bo znalazłam już audiobooka i chciałabym sobie co nieco odświeżyć. Jak widzicie, moi rodzice się lenią na kanapie, Arya razem z nimi, a ja będę pakowała paczki dla Was.
Jak widzicie, mam tutaj mojego ukochanego pieska, Arcie. Jest, dochodzi północ, zaraz będzie pierwszego listopada, czyli urodziny mojego taty. A ja chciałabym Wam powiedzieć o fabule Kozła Ofiarnego, dlatego że jeszcze tego nie zrobiłam, a chyba jednak warto jest Wam ją przedstawić w reading vlogu. Jest to historia... <clears throat> jest to historia... Jest to historia mężczyzny, który pewnego dnia poznaje swojego sobowtóra. I prawda jest taka, że nasz główny bohater, czyli John, zostaje zmuszony przez tego swojego sobowtóra do zmiany życia, do zamiany tak naprawdę, do wymianki, e, dlatego że oni są praktycznie jak bliźniaki. E, I główny bohater, który był dotychczas wykładowcą, był mężczyzną takim, miał nudne życie, zresztą on to sam przyznaje, bardzo takie ponure. Jest tak naprawdę uwikłany w taką bardzo mocną, taki dramat rodzinny, dlatego że dużo bardzo się dzieje w rodzinie Gina. On tak naprawdę zostawia, zostawia tego Johna i mówi mu, każe mu tak naprawdę zająć się swoimi własnymi sprawami. Mamy tutaj tak naprawdę sytuację takiego thrilleru psychologicznego, bo jednak nie da się tego inaczej nazwać. Zresztą to już od samego początku widzimy, perspektywa jest pisana właśnie z, inaczej. Mamy narrację pierwszoosobową, która jest taką typową spowiedzią, co jeszcze dodatkowo dodaje takiego mm, mrocznego, nieznanego, nie do końca, mm, nie do końca poznanego klimatu, co jest no, rzeczą taką trochę nieodzowną już w tej literaturze Daphne du Maurier, którą znamy właśnie z takich um, nieco dziwacznych powieści. Zresztą bardzo mocno to było widać w Rebece. I gdybym miała porównywać gdzieś tej powieści, no to ten kozioł ofiarny moim zdaniem ma coś tak naprawdę i z Oberży na pustkowiu, i z Zatoki Francuza, i z mm, nawet z mojej kuzynki Racheli, bo tam w sumie nieco jest podobna narracja, natomiast tutaj na szczęście główny bohater nie jest tak denerwujący jak Filip. I to jest przepiękne w tej powieści, dlatego że my tak naprawdę do samego końca możemy się zastanawiać, o co dokładnie chodziło. I ja pamiętam, że właśnie jak pierwszy raz skończyłam tę powieść, to sobie pomyślałam, że ja chyba bym chciała nieco inne za- zakończenie, że liczyłam na coś innego. Natomiast po czasie stwierdziłam, że to, że to by wtedy nie było takie e, dafnowskie <laughs> zakończenie, to wtedy coś, coś by mi nie grało i tak, mimo że ja uważam, uważałam w pewnym momencie, że ja wymyśliłabym lepsze zakończenie. Natomiast no nie bez powodu jest to moja ukochana powieść tej autorki.
Rebekę również kocham całym sercem, co zresztą wiecie. Natomiast do Rebeki trochę musiałam dojrzeć, jakkolwiek by to głupio nie brzmiało. W, w mojej pamięci po prostu um, ta Rebeka musiała się zachować, uchować i, i po czasie ją doceniłam. Natomiast Kozła Ofiarnego zabrałam z poczuciem, że już nic nie przebije Rebeki. Dosłownie miałam takie poczucie. Co zresztą pamiętam, że nie za bardzo, nie, nie za bardzo mi się chciało czytać to, to poprzednie wydanie, które ja miałam. No a okazało się, że mamy tutaj absolutną miłość, którą e, próbuję Wam przekazać no, od półtorej roku, półtora roku, e, a dopiero teraz się doczekałam właśnie wznowienia, także, także Wy możecie e, właśnie to e, czytać. Już Wam mówię, kto jest lektorem e, audiobooka. Uważam, że to jest dobra książka w ogóle na audiobook, dlatego że właśnie no, ta forma spowiedzi gdzieś tam e, jest do tego idealna. Jest to Kamil Pruban, jest to mój w ogóle pierwszy audiobook te, czytany przez tego, przez tego lektora. E, Nic innego wcześniej nie miałam okazji e, słuchać. A nie miałam sąsiada. Sąsiada Lisy Gardner. Ale nie pamiętam. Hmm, chyba nie miałam żadnych jakichś takich głębszych odczuć. No niemniej wy wiecie, że ja tą powieść uwielbiam. Wiecie, że ją kocham i po prostu e, bardzo chciałam mieć nad nią patronat. Niestety tutaj no, nie ma patronatów nad tą, nad tą książką przy tej, przy tej e, konkretnej pozycji. To, że aranżacja okładki w ogóle jest testem e, Rosz, Roszaka. Sprawdzałam, jak się wymawia, mam nadzieję, że, że też dobrze to zrobiłam. Ehm, I jest absolutnie wspaniałe, dlatego że to się idealnie sprawdza przy tej powieści, która jest właśnie taką, um, taką historią, w której nie wiemy, czy ten nasz główny bohater jest w ogóle normalny, czy on nie jest normalny, czy, czy, czy dobrze widzimy to, co widzimy. No i ten dramat rodzinny, który rozgrywa się na, ka- na kartach powieści, też jest bardzo angażujący, bo sam główny bohater jest w, w niego bardzo zaangażowany i on tak naprawdę żyje życiem tego sobowtóra. E, wczuwa się w to w stu procentach, ale to jest chyba właśnie fakt tego, że on to swoje życie miał poprzednie, to swoje prawdziwe życie ma nudne po prostu. Mam nadzieję, że teraz właśnie przy okazji tego wznowienia przeczytacie tę książkę. Bardzo bym chciała, żeby dużo osób ją poznało, żeby więcej osób czytało Dafnę i strasznie się cieszę, że ona przeżywa tak naprawdę swoją drugą młodość w Polsce, bo uważam, że to jest jedna z lepszych autorek zeszłego wieku. Jeżeli chodzi o inne książki, które czytam, to zaczęłam, słuchajcie, Mój rok relaksu i odpoczynku Otessy Moszwak, Moszwek.
I to jest książka, w której jest bardzo dużo leków. Natomiast jedna rzecz mi się nie do końca podoba i to jest fakt, że czasami mamy nazwy handlowe, a w tym samym zdaniu potrafimy mieć też nazwę, nazwę, nazwę zwyczajową i właśnie nazwę handlową. Mnie to razi, ale to jest typowy, typowy mój problem, tak? Bo jakby jestem pedantem. No innym myślę, że to nie przeszkadza. Ja też, wiecie, trochę sobie czytam tę książkę tak, no jako, że na początku mamy bardzo dużo um, nazw leków, no to ja jestem ciekawa, co tam, co tam właśnie główna bohaterka zażywa. I akcja tej powieści rozgrywa się w roku dwutysięcznym, gdzie no teraz już ta farmakoterapia depresji trochę inaczej wygląda, bo w ogóle to jest powieść, e, historia kobiety, która postanawia iść w hiberna- hibernację i zrobić sobie rok relaksu i odpoczynku, nic nie robić przez cały rok, spać najlepiej, um, dlatego że nie potrafi sobie poradzić z depresją. E, póki co jestem miło zaskoczona, bardzo mi się podoba. No i jestem w połowie Carrie Soto is Back. Um, bardzo, bardzo lubię styl tej autorki, bardzo dobrze mi się czyta Taylor Jenkins Reid właśnie w języku angielskim. Um, no i <laughs> pisałam wam to na Instagramie, ale jeszcze raz to powtórzę. Ja nie potrafię znieść napięcia emocji w książkach tego typu, na przykład jak są mecze Quidditcha w Harrym Potterze, to ja zawsze sprawdzam do przodu, nawet jak nie, to znaczy inaczej, jak nie pamiętam, to sprawdzam do przodu, czy wygrają, czy nie, bo ja nie mogę tego <laughs> znieść. I to samo mam właśnie w książkach. Tutaj tak mam z tym tenisem, że muszę sprawdzić do przodu, czy ona wygra, czy nie, bo ja po prostu nie mogę tego znieść, <laughs> tego napięcia, tych emocji. I sprawdzam i po prostu później wracam, wiadomo, do, do tego fragmentu. Także e, bardzo mi się podoba. E, no i myślę, że najwyższa pora iść spać, bo, bo tak jak mówię, za osiemnaście minut jest północ, a Arcia już mi tutaj chrapie przy uchu.
Ten vlog jest takim typowo domowym vlogiem. Już znowu mamy godzinę późną, tym razem na szczęście nie północ, tylko po prostu dwudziestą trzecią. Arcia śpi, możecie ją słyszeć, jak sobie chrapie w tle. Moi rodzice też już, już śpią. Bardzo dziękuję w imieniu taty za życzenia urodzinowe, które składaliście na Instagramie. A ja dzisiaj oczywiście byłam na cmentarzach u rodzinki. Standardowo, jak co roku po prostu. A później jak wróciłam, to tak naprawdę poszłam spać, bo moi rodzice mają wyjątkowo wygodne łóżko, o wiele wygodniejsze niż moje. Zasnęłam i wstałam później, skończyłam, <laughs> skończyłam czytać Mój rok relaksu i odpoczynku. I teraz przechodzę, żeby Wam w ogóle o niej opowiedzieć. To jest historia taka trochę niewygodna, powiem szczerze. Niemniej podobała mi się. Wystawiałam jej cztery gwiazdki i mam wrażenie, że gdyby może gdzieś to było mocniej podciągnięte pod koniec, gdzieś miało więcej takiego, um, takiego podsum- brakowało mi podsumowania trochę w tej książce, bo mam wrażenie, że ona się bardzo mocno urywa i rozumiem, że to był zamysł, bo to ewidentnie widać i mm, to jest przemyślana książka, natomiast mi czegoś jednak w niej zabrakło. To jest w ogóle książka, w której jest bardzo dużo leków. I jak mówię bardzo dużo, to naprawdę mam na myśli bardzo dużo. E, to jest też, wiecie, taka powieść, w której mamy bohaterkę, bardzo mocną taką antybohaterkę, bo ona jest... Ona się chce wylogować z życia, ona nie za bardzo chce żyć, natomiast to, to się po prostu ociera tylko i wyłącznie o to, że ona chce spać. E, ona chce się, chce hibernować, nie ma ochoty funkcjonować w społeczeństwie. No i stąd ta jej wielka fascynacja lekami. Tu jest też przedstawiony taki zły nieco obraz terapeuty, a właściwie psychiatry, właśnie w roli terapeuty, dlatego że ta lekarka nie pamięta takich podstawowych informacji, które gdzieś tam główna bohaterka mówi. Główna bohaterka nie ma imienia. Tak, jeżeli gdzieś je zgubiłam po drodze, to przepraszam. Natomiast no właśnie ona ma taką, ona ma mnóstwo tych leków i tak naprawdę całą aptekę po prostu przeniosła sobie do mieszkania, gdzie no to jest, to nie jest zdrowe. I trochę też gdzieś brakowało mi, żeby to podkreślić, że to nie jest zdrowe, natomiast może to jest po prostu gdzieś kwestia tego, że, że te leki to jest moje życie. <laughs> Jakkolwiek źle by to nie zabrzmiało. Natomiast no, jest to naprawdę dobra powieść, tylko nie dla każdego i powiedziałabym nawet, że dla mniejszości. Taka bardzo jest to książka mm, niszowa. Mam wrażenie, że wiele osób spróbuje do niej podejść, ale się po prostu od niej odbije.
I też nie widzę w tym nic dziwnego, bo, um, bo uważam, że gdyby nie to, że y, sama dojrzałam do decyzji, że chcę tę książkę przeczytać, to też by mi się nie do końca podobała, bo um, ona mi miga od naprawdę długiego czasu, a po prostu dopiero teraz się zebrałam i stwierdziłam, że, że chcę ją y, mieć i chcę ją przeczytać. Także ja polecam, natomiast <laughs> na pewno nie jako przewodnik po psychoterapii, depresji, lęków i zmagania się z traumami, bo absolutnie nie o to chodzi. E, no i tak, jeszcze raz wracając do Kozła ofiar- ofiarnego. Mam wrażenie, że wy już tak naprawdę wszystko wiecie na temat tej książki, co ja wam chcę powiedzieć. Natomiast jeszcze raz chciałabym was bardzo mocno zachęcić do przeczytania tej książki. E, biorę na siebie odpowiedzialność, jeżeli wam się nie spodoba, <laughs> e, bo ja naprawdę pamiętam, jak w zeszłym roku chciałam, żebyście tę książkę czytali, a, a nie wszyscy mieli e, okazję e, z różnych tam przyczyn. Natomiast no, moim zdaniem to jest taka książka, która e, jest całkiem inna od Rebeki, natomiast ma to, czego nie miała na przykład moja kuzynka Rachela i Oberża na pustkowiu, ten taką, taką moc, mocną dawkę thrilleru, powieści psychologicznej, którą no, Rebeka na pewno jest. I Rebeka ma to bardzo mocno e, przedstawione w drugiej połowie, e, a Kozioł ofiarny tak naprawdę no, w stu procentach bazuje na tym. E, I to jest właśnie taka trochę opowieść o psychice człowieka, o tym, jak bardzo on się angażuje w pewne sytuacje um, i też taka trochę walka z samym sobą. Moja miłość po prostu, strasznie się cieszę, że mogę ją wreszcie trzymać w moich rękach. I coś jeszcze chciałam powiedzieć. Aha, chciałam jeszcze powiedzieć, że mam nadzieję, że wydawnictwo zdecyduje się jeszcze na publikację innych powieści Daphne. Um, mam nadzieję, że Ptaki będą wydane. Zresztą na każdej, na każdej książce Daphne jest właśnie to, że autorka słynnej Rebeki i ptaków, a tych ptaków no nie da się dostać w żadnym takim porządnym wydaniu. Ja mam takie stare po mojej mamie. Ptaki to jest w ogóle chyba opowiadanie albo, albo wiersz. Tak czy inaczej to jest bardzo krótkie, z tego co ja wiem, i mam to właśnie w, w zbiorze takim makabreski, to się nazywa. To jest taka mała książeczka, ja ją mam. E, gdzieś ją znalazłyśmy z mamą, jak sprzątałyśmy biblioteczkę półtora, półtora roku temu. E, I wtedy ją sobie zabrałam. Nie przeczytałam tego dalej, natomiast no myślę, że warto by było mieć możliwość sobie to gdzieś kupić, tak? Um, także to jest taka moja prośba do wydawnictwa. E, jeżeli chodzi jeszcze o jakieś inne książki, to skończyłam Biały Żar, czyli drugi tom Płoń dla mnie, e, Ilony Andrews. E, podobał mi się. Chyba nawet trochę bardziej niż ten pierwszy, natomiast e, mój problem jest taki, że to jest jedna z takich książek, które są świetną rozrywką, jak się ich słucha, natomiast one e, tak łatwo jak wchodzą, tak szybko wychodzą ze mnie i e, ja o nich po prostu zbyt mocno nie myślę, natomiast no, rozrywka to jest przednia.
I zaczęłam słuchać coś, co będę kontynuowała jutro w, jadąc samochodem do Warszawy, czyli Miasto, którym się staliśmy. N K Jemisin. To jest moje trzecie podejście do autorki. E, natomiast dwa razy po prostu się odbijam od y, piątej pory roku, a teraz postanowiłam, że spróbuję z tym miastem i póki co przesłuchałam dwóch godzin i naprawdę bardzo mi się podoba. Jestem zaintrygowana tym pomysłem, bo chodzi o to, że e, chłopak wysiada z metra na Manhattanie i zapomina, co się stało. Nie wie, kim jest, e, nie wie, jak ma na imię, nie wie, po co, po co właściwie się tam pojawił, natomiast widzi pewne rzeczy, których nie widzą inni. No i tutaj zaczyna się cała akcja. Także zobaczymy, jak będzie dalej. No i tak, to był trochę taki bardziej domowy vlog, bo, bo tro, po, potrzebowałam po prostu odpocząć też po, po krakowskich targach. E, mam w, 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 tak, w czwartek mam zajęcia cały dzień e, i jeszcze mam jednego zaległego vloga dla Was, natomiast <laughs> jeszcze nie zaczęłam go nagrywać i to jest vlog z Wybierać Ja Czytam yy, październikowym. Tam była wybrana baśniowa opowieść i Silmarillion Tolkiena. Natomiast tej drugiej pozycji po prostu jakoś nie mogę ruszyć, ale ja tak chyba mam z Tolkienem. Ja, ja, ja wiem, że ja tak nie powinnam zrobić, ale ja po prostu usiądę i przeczytam to na jeden raz, bo ja nie widzę innej opcji. E, a baśniową opowieść już skończyłam, także to będę też dla Was nagrywała i mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie książki Wy niedawno przeczytaliście i czy planujecie czytać Kozła Ofiarnego. Ja bardzo chętnie poczytam te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!